Szukasz skutecznego i wygodnego sposobu na regenerację mięśni, poprawę wydajności lub złagodzenie napięć bez wysiłku? Dziś mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. W tym filmie przedstawiamy najlepsze elektrostymulatory mięśniowe w najlepszym stosunku jakości do ceny. Od przenośnych, łatwych w obsłudze urządzeń do podstawowej rehabilitacji, po zaawansowane modele z wieloma trybami impulsów i łącznością mobilną. Przeanalizujemy intensywność, różnorodność programów, jakość elektrod, wygodę użytkowania oraz oczywiście stosunek jakości do ceny, abyś mógł wybrać elektrostymulator najlepiej dopasowany do Twoich celów zdrowotnych. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer jeden. BEURER. BEURER to urządzenie do elektrostymulacji zaprojektowane z myślą o łagodzeniu bólu i wspomaganiu treningu mięśni w sposób komfortowy i indywidualny. Dzięki kompaktowej konstrukcji i białemu wykończeniu łatwo wpasowuje się w każde otoczenie, zarówno w domu, jak i w gabinecie, oferując praktyczne rozwiązanie dla osób potrzebujących terapii stymulacji nerwów lub aktywacji mięśni. Urządzenie łączy w sobie funkcję T E N S do łagodzenia dolegliwości bólowych i miejscowych, E M S do aktywacji i wzmacniania mięśni oraz tryb masażu, który pomaga rozluźnić napięcia po ćwiczeniach lub na koniec dnia. Każdy tryb ma regulowane poziomy intensywności, dzięki czemu możesz dostosować terapię do swoich potrzeb. Od delikatnej stymulacji po głębsze impulsy w zależności od obszaru zabiegu. W zestawie znajdują się wielokrotnego użytku elektrody samoprzylepne, które mocno przylegają do skóry i zapewniają równomierny rozkład prądu. Panel sterowania z czytelnym wyświetlaczem i intuicyjnymi przyciskami umożliwia szybki wybór trybów i precyzyjną regulację intensywności bez zbędnych komplikacji technicznych. Urządzenie BEURER oferuje wszechstronne połączenie ulgi w bólu, treningu mięśni i masażu przy bardzo prostej obsłudze. Lekka konstrukcja, dołączone elektrody i różnorodne opcje ustawień sprawiają, że to idealne narzędzie dla osób chcących poprawić regenerację po wysiłku i wspomaganiu treningu mięśni w sposób komfortowy i indywidualny. Dzięki kompaktowej konstrukcji i białemu wykończeniu łatwo wpasowuje się w każde otoczenie, zarówno w domu, jak i w gabinecie. Numer dwa. AUVON. AUVON to urządzenie o neutralnej kolorystyce i przenośnej, kompaktowej budowie, co czyni je idealnym rozwiązaniem zarówno do użytku domowego, jak i podczas treningów czy rehabilitacji na siłowni. Ergonomiczny kształt łatwo dopasowuje się do ciała i umożliwia komfortowe użytkowanie podczas zabiegu. Jedną z jego największych zalet jest szeroka gama programów z trybami specjalnie zaprojektowanymi do łagodzenia bólu, aktywacji mięśni i rozluźniania napięć po ćwiczeniach.
Każdy z trybów można regulować pod względem intensywności, aby dopasować terapię do potrzeb poszczególnych partii ciała, od łagodnej, relaksującej stymulacji po głębokie impulsy wspomagające krążenie i siłę mięśniową. Urządzenie posiada dwa niezależne kanały, dzięki czemu można jednocześnie stosować różne parametry na różnych obszarach ciała. W zestawie znajduje się dwanaście opatentowanych elektrod samoprzylepnych, zaprojektowanych tak, by zapewnić optymalny kontakt i równomierne rozłożenie prądu. System elektrod pozwala na precyzyjne umiejscowienie i gwarantuje, że każdy impuls dociera skutecznie do mięśnia lub bolącego miejsca. Numer trzy. COMPLEX to urządzenie typu wszystko w jednym, przeznaczone dla osób, które chcą w domowych warunkach lub na siłowni ujędrnić, wyrzeźbić i wymodelować swoje ciało. Ergonomiczna i kompaktowa konstrukcja ułatwia transport, a solidna budowa gwarantuje długotrwałe i niezawodne użytkowanie. Dzięki intuicyjnemu interfejsowi i wskazówkom z darmowej aplikacji COMPLEX Coach możesz rozpocząć trening w kilka minut, nawet bez wcześniejszego doświadczenia. Urządzenie oferuje szeroką gamę programów treningowych, od tych ogólnorozwojowych po ukierunkowane na konkretne partie ciała. Do dyspozycji masz także relaksujący tryb masażu, który pomaga rozluźnić napięcia po sesji, oraz program elektrostymulacji T E N S, przeznaczony do łagodzenia bólu ścięgien i stawów. W ten sposób nie tylko poprawiasz swoją siłę i definicję mięśni, ale także dbasz o regenerację i zapobiegasz ewentualnym dolegliwościom. Cztery niezależne kanały umożliwiają jednoczesne działanie na różne partie ciała. Możesz trenować obie nogi, obie ręce lub nawet połączyć trening brzucha z dolną partią pleców w jednej sesji. Medycznej jakości elektrody samoprzylepne gwarantują optymalny kontakt ze skórą i równomierny rozkład impulsów, aby każda partia mięśni była efektywnie stymulowana. Ergonomiczna i kompaktowa konstrukcja ułatwia transport, a solidna budowa gwarantuje długotrwałe i równomierny rozkład impulsów, aby każda partia mięśni była. Numer cztery. AUVON to wszechstronne urządzenie zaprojektowane z myślą o łagodzeniu bólu i poprawie komfortu mięśni. Kompaktowa i lekka konstrukcja umożliwia korzystanie z elektrostymulacji w dowolnym miejscu i czasie, zarówno w domu, jak i poza nim. Dzięki ergonomicznemu kształtowi i stonowanej kolorystyce AUVON wygodnie przylega do ciała, stając się dyskretnym i skutecznym wsparciem w codziennym radzeniu sobie z bólami mięśni i stawów. Wśród jego największych zalet jest zestaw różnych trybów elektrostymulacji dostosowanych do różnych potrzeb, od programów skupionych na łagodzeniu napięć i bólu miejscowego, po cykle aktywujące mięśnie i poprawiające krążenie. Każdy tryb zapewnia efekt masażu elektrycznego z pulsami o zróżnicowanej intensywności i rytmie, dzięki czemu możesz dopasować terapię do swoich indywidualnych potrzeb. Urządzenie posiada niezależne wyjścia, umożliwiając jednoczesne leczenie kilku obszarów ciała z różnymi ustawieniami, co sprawia, że każda sesja może być maksymalnie spersonalizowana i rytmie, dzięki czemu możesz dopasować terapię do swoich indywidualnych potrzeb.